Witam Państwa we wtorek, 14 dnia kwietnia. Z tej strony Daniel Kostecki, obserwuję wykres H1 pary euro-dolar, na którym to widzimy dość znaczących rozmiarów wybicie z kanału spadkowego, o którym była mowa w ostatnim czasie. To wybicie dodatkowo zostało wykonane podczas publikacji danych makroekonomicznych ze Stanów Zjednoczonych, natomiast jego siła może także wynikać z tego, iż tak jak wspominałem wcześniej, cała masa stop lossów była prowadzona nad tą linią, a także przy lokalnych wierzchołkach, od których to notowania zaliczały kolejne spadki. Tak więc wchłonięcie tych stop lossów powoduje obecnie tak silny ruch wzrostowy. No i to również obserwujemy po wolumenie obrotu, który tutaj widzimy na kontrakcie terminowym na euro. Jest to jeden z większych obrotów na wykresie 15-minutowym w ostatnich dniach. Tak więc para euro-dolar obecnie poza kanałem trendowym. No a od dołka, jeżeli przypatrzymy się temu wykresowi, widzimy coś w rodzaju odwróconego RGR-a. No i dodatkowo tutaj taka mała formacja jeszcze harmoniczna też na wykresie H1, czyli wybicie linii trendu, wybicie kanału, małe XABCD, które wygląda w ten oto sposób, czyli impuls ABC, korekta, kolejny impuls, więc zmierzmy teraz te dwa impulsy względem siebie, jak one się kształtują. Na tę chwilę rynek przekroczył już ekspansję 100%, więc dołóżmy do tego jeszcze kanały trendowe i jeżeli uda się notowaniom utrzymać powyżej tego kanału trendowego, no to będzie można zakładać, że tutaj powstaje coś w rodzaju fali pierwszej, drugiej i teraz właśnie to silne wybicie na fali trzeciej, a kluczowym miejscem jest podstawa tej świecy wybijającej, no bo jak widać tam weszło dużo pieniędzy w rynek. No i siłą rzeczy mamy też spadki na dolar jenie, a tutaj sytuacja układa się zgodnie ze wcześniejszym planem, czyli potencjalny spadek do dolnego ograniczenia kanału i gdyby udało się wybić i to miejsce, to wtedy byłaby szansa na ruch typu impuls, korekta prosta, następny impuls. Natomiast istnieje alternatywa dla takiego scenariusza w przypadku obrony tego miejsca, wtedy odwrotnie. Patrzylibyśmy tutaj na impuls, potem A, B, C, korekta i kolejny impuls, ale póki co jest tutaj jeszcze miejsce, aby rynek mógł dotrzeć do kluczowej linii trendu. No i również cofnięcie na parze USD PLN, aczkolwiek tutaj pomimo tego długoterminowego scenariusza na zasadzie korekty nieregularnej A, B, C i kontynuacja ruchu w dół, istnieje jeszcze szansa na kończenie tej fali C w tejże korekcie, czyli fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No i gdyby pojawił się jeszcze nowy szczyt, to byłaby to szansa na sprzedaż. Natomiast fala piąta nie zawsze musi się pojawić. Fali piątej może czasami nie być, jeżeli inwestorzy stwierdzą, że już nie ma sensu kontynuować tego trendu, bo fala piąta powstaje wtedy, kiedy ci ostatni w trendzie próbują się do niego dołączyć. Jeżeli oni stwierdzą, że nie ma po co, no to wtedy czasami fali piątej po prostu może nie być.